Ulica Krajewskiego. I popatrzcie, kochani, popatrzcie na tą moc. Oto niesamowity power, niesamowita moc i przeniesiona energia, energia mocy skumulowana w tych oto worach, worach mocy, które właśnie razem z Olo i Martusią załadowaliśmy na mojego butlozorda. I zaraz ruszam, ruszam prosto z Krajewskiego. Tak, moi kochani, oto niesamowita moc i power. Ja, Grześ, The Chosen One Super Zbieracz, chciałbym podziękować serdecznie za niesamowite spotkanie wspaniałej, e, mojej bliskiej sercu super parze Olo i Martusia. Moi kochani, jesteście naprawdę wyjątkowi. Rządzicie tutaj na dzielnicy Węglin, rządzicie tutaj na ulicy Krajewskiego. Jesteście ikonami numer jeden, y, z wielkim sercem, z wielką dostojnością, z wielką procentową mocą. Jesteście naprawdę niesamowitymi przyjaciółmi, y, których mam w sercu i o których zawsze pamiętam. Pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję za pamięć, za to wspaniałe spotkanie w minus czternastu czy szesnastu stopniach teraz, yy, tej nocy. Naprawdę, to było super spotkanie. Pomogliście mnie upiąć te artefakty mocy. Pomogliście mnie przypiąć to wszystko na butlozorda. Dziękuję serdecznie jeszcze raz za tą moc i power prosto z waszych serc. Naprawdę, to było super spotkanie i niesamowity power, który razem uwolniliśmy z Grzesiem, The Power of One, super zbieraczem Lublin. D- tak, kochani, odpalamy koniec zimy i początek niedługo wiosny dwa tysiące dwudziestego piątego z Grzesiem, profesorem butelkologii stosowanej i puszkologii wtórnej zwyczajnym. To jest niesamowity power i razem, pamiętajcie o tym, możemy wszystko. Moc jest w zasięgu naszych rąk i moc pora uwolnić w sercach. Tak, kochani, ta wiosna dwa tysiące dwudziesty piąty jest nasza. Pamiętajcie o tym. A Grześ, The Chosen One, nadchodzi. pięćset szesnaście osiemset jeden dziewięćset pięćdziesiąt osiem. Jeśli macie, kochani, artefakty mocy, macie w akademikach, na stacjach, w swoich mieszkaniach, strychach czy piwnicach, nie ma na co czekać, nie zwlekajcie, tylko dzwońcie już teraz. pięćset szesnaście osiemset jeden dziewięćset pięćdziesiąt osiem i Grześ, The Power of One, wasz super zbieracz, przybędzie z worami mocy, przyjedzie na butlozordzie i ogarnie wszystko. Tak, kochani, innego wyjścia nie ma. Tylko Grześ super zbieracz. Pamiętajcie o tym. A ja przesyłam pozdrowienia i power.
Tak, moi kochani, pełna moc. Działamy. pięćset szesnaście osiemset jeden dziewięćset pięćdziesiąt osiem. Pozdrawia wasz profesor butelkologii stosowanej Grześ, Super Zbieracz Lublin. Pełna moc. Działamy.